Wróciłam do domu i powiem Wam, że mam jeszcze chwilę na to, żeby spokojnie usiąść przed komputerem, bo oczywiście wczoraj, tak jak myślałam, dzieciaki się obudziły, oczywiście było mamo chodź, mamo chodź, no i poszliśmy i tyle było z mojej pracy biurowej. Chociaż z takich ciekawostek udało mi się założyć konto na eKRUS-ie i zobaczymy, zaraz posprawdzam sobie, jak to wygląda w praktyce, czy w ogóle cokolwiek można tam zrobić. Bo tak jak i w ZUS-ie jest konto, gdzie możemy podejrzeć saldo, opłaty, czy osoby ubezpieczone, tak jestem ciekawa, czy w KRUS-ie też jest analogicznie. No za chwilkę zobaczymy. Jeszcze w międzyczasie porobię parę przelewów, bo musimy się rozliczyć z biurem rachunkowym. Przychodzi nam przypomnienie na maila. Od niedawna działamy przez taki specjalny program, że nie musimy się tak jakby porozumiewać za pomocą dokumentów, tylko za pomocą programu. Ale to wcale nie oznacza, że nie mamy kontaktu z księgowością. Mamy telefoniczny, mailowy, kiedy trzeba, to również osobisty. Po prostu takie ułatwienie dla nas na poczet tych wszystkich aktualizacji, które będą miały też miejsce za jakiś czas, że będzie połączony tych system faktur z Urzędem Skarbowym. Myślę, że jeśli ktoś pracuje w księgowości, to o tym wie. Nie, my niekoniecznie. Tak więc dzisiaj dzień biurowy na całego, muszę Wam powiedzieć. No ale może i dobrze, że udało się wszystko poogarniać, pozałatwiać tak jak trzeba. To, co mnie jeszcze czeka, to przeniesienie dokumentów i segregacja, bo tak naprawdę po tej budowie naprawdę to jest bardzo, bardzo dużo dokumentacji, która musi swoje odleżeć i musi po prostu być. Tak więc za to też będę musiała się zabrać. Mam nadzieję, że przez ten weekend mi się uda. Z boku to się może wydawać, że tylko ja zajmuję się takimi sprawami, ale tak naprawdę z Pawłem oboje jesteśmy wtajemniczeni we wszystkie nasze sprawy biurowe, dokumentacje. Wydaje mi się, że Paweł jeszcze bardziej nie lubi tych dokumentacji ode mnie, no ale to ktoś musi to ogarniać, tak? Ktoś musi tego pilnować, bo dokumenty jednak są bardzo ważne. I jeśli jest ich naprawdę dużo, bo tak jak widzicie, dziedzin rolnictwa również jest dużo, jest agencja, jest weterynaria, jest u nas mleczarnia, są ubezpieczenia, no już nie mowa o samych fakturach. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo i to wszystko musi gdzieś tam być, bo na wypadek kontroli no to jest potrzebne. A często jest tak, że ten akurat właściwy dokument, którego szukamy, to nigdy nie możemy go znaleźć w tym momencie, kiedy trzeba, dlatego ważny jest porządek w papierach.